Siema, tu Hajsu. E, Powracamy do naszej serii z Don't Starve Together e, Rush bossów. W ostatnim odcinku zraszowaliśmy sobie fajnie ruinki. Teraz będę budował bazę oraz e, eksplorował mapę. A na końcu chyba jest Dragonfly. Także całkiem zabawnie. E, na starcie mówię, że to nie jest jakiś odcinek pełny akcji. E, tylko Dragonfly będzie bity dzisiaj, więc większy też speed niż ostatnio. E, mogę powiedzieć, że teraz szukałem pustyni z Dragonflyem. Tam będziemy się teraz osiedlać. Jest to bardzo fajna miejscówka na rush. E, m- mamy tam blisko Dragonfly'a, więc to jeden plus. E, mamy tam kaktusy, które przydadzą nam się do robienia pierogów, które są O P leczeniem. Mm, Mamy tam jeszcze tumbleweedy, z których można łatwo zdobyć sobie trawy i patyki. To jest pustynia z oazą, którą omijamy szerokim łukiem. Jeszcze najgorzej, że oaza jest przed m- pustynią Muchosmoka, więc w lato będę miał trochę męczenia się z burzą piaskową. O, znalazłem sawannę, tutaj rozkładam bazę. Bardzo fajnie, przy okazji są tu króliki, więc będę mógł sobie łatwiej zrobić prestidigitator. Tutaj będę zostawiał większość itemów i będę latał z Magiluminescence, żeby mieć jeszcze więcej speed boosta.
Znalazłem tutaj Chestera, który jest super, jeżeli używa się magii Luminescence, bo do, dodatkowe sloty są zawsze fajne. O, tutaj znalazłem dziwną strukturę, nawet nie wiedziałem, że Pigtorch może się zrespić z Juicy Berry Bushami, ale jak widać może. Będę z, z tej struktury często korzystał.
Zbieram tutaj charcoal i domki świn na crockpoty. E, Skraftowałem tą drugą lodówkę, przyda się na toadstoola. Tutaj się męczę z garnkiem. Chyba źle go postawiłem, tutaj drugi raz próbuję, też go źle postawiłem. E, Jeżeli e, idealnie je postawicie, to można e, ko- położyć koło siebie pięć, można e, między nimi chodzić e, bez wy- wyłączania lodówki. No mi się nie udało niestety. Raczej każdy to wie, ale można dawać monster meata do ptaka, dzięki temu możemy zdobywać e, jajka. E, i przy okazji mamy pełno kaktusów na pustyni, więc e, to zastępuje warzywa. E, Monster meata oczywiście też mamy na mięcho do pierogów. I fillerem może być na, na przykład kolejny kaktus albo jagódka.
Na muchosmoka będę używał taktyki z murkami. Moja ulubiona taktyka. E, mm, da się jeszcze go zabijać za pomocą ice staffów. E, głównie jego lawarwy. Albo jak jestem Wolfgangiem, to mogę je zabić po prostu. No ale <laughs> murki, murki better.
Jeżeli jesteście Wolfgangiem, macie Dark Sworda i się na full naje-, najecie, będziecie mogli zestunować Dragonfly'a i otrzymać z niego bonusową łuskę w pierwszej fali. E, tutaj Dragonfly już ro-, idzie robić lawarby, także uciekamy za murek. Jak widać, lawarby blokują się, e, i nie mogą przejść. E, korzystam tutaj, e, z komba, e, Tuleside Suit i Football Helmet. Football Helmet nie dodaje, e, e, nic do redukcji obrażeń, ale za to zm-, zmniejsza trochę zużycie, e, naszej zbroi tulecitowej. Także zawsze warto. Normalnie używałbym tu pe-, pewnie ko-, koron. Wleciała zbroja z Guardiana, to będę jej używał. Tutaj zamienił się w Enraged. Po prostu usypiamy gościa i bijemy dalej. E, jak widać, tutaj go kajtuję w ogóle. E, najlepiej ka-, kajtować go co sześć siedem hitów. Ja, ja zawsze robię tak, że pierwsze, e, d-, dwa uniknięcia robię co siedem, a potem co sześć.
E, tutaj trochę zepsułem. Em, mm, muchol mi zniszczył murki, ale umarł, także to nie ma znaczenia. Dostajemy z niego piecyk, e, gemy i parę mięsa. Mm, Na, na pewno zrobię jeden piecyk w bazie. Przyda się na zimę. Nie będę musiał rozpalać się w zwykłym ognisku tak często dzięki temu. A pozostałe gemy e, przydadzą się, gdy wrócę do ruin. Już za jakiś czas, w sumie nie wiem kiedy. To by było w sumie na tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Mm. Tutaj stawiam piecyk jeszcze. E, Pamiętajcie, żeby postawić piecyk trochę dalej od bazy, bo potem w inne pory roku niż zima będzie przeszkadzał i nas przegrzewał. Także do zobaczenia i cześć.